Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. No trudno. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będzie trochę inaczej. W dzisiejszym odcinku nie ma nikogo, <laughs> więc zostałem sam w Apcarze. A w związku z tym, że czuję się jak tutaj, jak u siebie w domu, to można odrobinkę powspominać i dzisiaj w ogóle swoją drogą możemy trochę nawiązać do polskiego Porsche, do historii polskiego Porsche, bo całkiem niedawno, mm, będąc w Katowicach, w La Squadrze, znalazłem samochód, który ma dosyć podobną historię. Jest też jednym z nielicznych autentycznych rajdowych samochodów zachowanych na, na polskiej ziemi. On co prawda całkiem niedawno przyjechał na tą polską ziemię, ale jest autentyczną rajdówką i rzadko kiedy zdarza się, że mm, samochód z Mistrzostw Świata jest dostępny i ktoś daje kluczyki i mówi: Patryk, właściwie to ja wiem, że ty wiesz, jak nim jechać, to, to spróbuj się w nim przejechać i zrozumieć ten samochód i go dotknąć. I nie tylko obejrzeć, nie tylko się przymierzyć, ale dotknąć i się przejechać. I taką przyjemność właśnie wielką miałem, kiedy w legendarnych barwach Elfa Alpina A sto dziesięć w wersji rajdowej grupy czwartej e, wyjechała na ulicę Katowic. Zobaczcie. Niesamowita przygoda. Krótkie przypomnienie oczywiście o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Warto, żebyście weszli, zobaczyli, ile będzie kosztowało ubezpieczenie dla waszego samochodu, bo może się okazać, że znajdziecie tam najlepszą ofertę. Tym bardziej, że korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. Więc sprawdźcie, ile będzie kosztowało ubezpieczenie waszego samochodu. Ale to będzie odcinek. Już się nie mogę doczekać, żeby Wam pokazać to, co udało się dla Was przygotować, tym bardziej, że długo się do tego przygotowywaliśmy i to będzie coś, co jest takim fenomenem na skalę absolutnie światową. Coś dla prawdziwych miłośników niesamowitej motoryzacji i niesamowitej historii. Swoją drogą ta Alpina A sto dziesięć w wersji S, ta najnowsza, nie jest tutaj przypadkowo. Zresztą mieliście okazję już oglądać test tego samochodu na tym kanale. Tym bardziej, że to jest ta najnowsza wersja, czyli tak kilka koni mocniejsza, odrobinę więcej newtonometrów, minimalnie szybsza na przyspieszeniu, ale wciąż jest prawdziwą Alpiną. Było widać w tym materiale, który był na tym kanale, że mam do niej absolutną słabość. Ale dlaczego? Bo to samochody, które są w stu procentach prawdziwe. Samochody, które już się nie powinno produkować takich samochodów, takich, które są tak niegrzeczne, tak zero-jedynkowe.
tak lekkie. To jest taka motoryzacja w najczystszej, najpiękniejszej postaci. Mam do niej słabość również dlatego, bo wielokrotnie nawiązywałem chociażby do najbardziej legendarnych Alpin z lat sześćdziesiątych czy z lat siedemdziesiątych samochodów, które są dokładnie tym samym, co chociażby rajdowe Porsche tamtego okresu. To Alpine był tak na tym samym poziomie. Wygrywały rundy Mistrzostw Świata i najlepsi kierowcy jeździli właśnie Alpinami. Ta Alpina była czymś absolutnie fenomenalnym i absolutnie zjawiskowym. No dobra, wprowadziłem Wam ten temat, bo coś dla miłośników historii, chociażby, którzy zakochali się w historii polskiego Porsche, historii rajdów i historii zupełnie niezwykłych samochodów, to tu dziś znajdą dla siebie raj. Jest takie miejsce w Polsce, które po naciśnięciu jednego guzika powoduje, że pokazują się największe motoryzacyjne skarby w tym kraju. Dziś jeden taki zobaczycie. Słuchajcie, to jest jeden z tych najbardziej niesamowitych samochodów, który znajduje się w tym kraju. Oczywiście mam słabość do wyścigowych i rajdowych samochodów, a jeszcze kiedy są wyprodukowane we Francji, to jest już kumulacja szczęścia, a z drugiej strony to jest również jeden z nielicznych autentycznych samochodów w kraju, który był oryginalną rajdówką jeżdżącą w rajdach rangi Mistrzostw Świata w latach siedemdziesiątych. Takich samochodów w Polsce mamy zaledwie kilka. Pokazałem Wam całą historię, którą razem odkrywaliśmy w przypadku polskiego Porsche. To to jest dosyć podobna historia tej Alpiny tysiąc osiemset samochodu, który w siedemdziesiątym czwartym roku wygrał Rajd Maroko. Alpina grupy czwartej. To jedna z tych najbardziej niesamowitych chwil, kiedy możesz e, być w towarzystwie, dotknąć, pokazać Wam samochód, który tworzył historię rajdową na świecie. To jest w ogóle fenomenalne, bo dopiero teraz widać, zobaczcie, jak ona jest kompaktowa, a ona jest i tak znacznie szersza niż e, normalna seryjna Alpina, bo jest poszerzona przez to, że jest e, samochodem grupy czwartej. Zresztą wygląda zjawiskowo, fenomenalnie. Uwielbiam na tych niebieskich Alpinach te wszystkie znaki Alpine, Renault, Elf. Zresztą samo malowanie elfowskie jest taką rzeczą niezwykle charakterystyczną dla Renault tamtego okresu. Zresztą również na polskim podwórku, kiedy e, Błażej Krupa jeździł Renault pięć Turbo z tym centralnym silnikiem, albo Ragnotti w Mistrzostwach Świata już później w latach osiemdziesiątych wszędzie były te znaki Elf. To jest takie co, coś, co jest nierozłączne ze sportowymi Renault dla mnie, e, bez dwóch zdań, a ten samochód jeszcze w tym malowaniu wygląda iście fenomenalnie. Zobaczcie, jak bardzo poszerzone są te całe nadkola. To widać doskonale tu, bo teoretycznie ten błotnik powinien iść w tą stronę i tu się kończyć. I zobaczcie, jak bardzo na szerokość są wyciągnięte te nadkola. Ale dzięki temu ten samochód zrobił się taki troszkę bardziej muskularny. Chociaż cały czas mówimy o muskularności filigranowej. Bo zobaczcie, jakiej on jest wielkości. Trudno uwierzyć, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, a dokładnie dziewiętnastego maja, dokładnie ten egzemplarz wjeżdża na podium e, jako zwycięzca rajdu Maroko. To jest ponad cztery tysiące kilometrów, to jest tysiąc czterysta kilometrów odcinków specjalnych, z czego tysiąc dwieście jest po nieutwardzonej drodze. To były zupełnie inne rajdy niż te, które znamy dziś. To fabryczny samochód zespołu Renault w tamtym okresie, który poza sukcesem rajdu Maroko pojechał w kolejnym roku rajd Safari. Jak wiecie, zresztą z historii również polskiego Porsche albo historii Sobiesława Zasady, rajd Safari jest czymś absolutnie niezwykłym. W tamtym okresie był królem rajdów tamtego czasu. Był najtrudniejszym, największym wyzwaniem motoryzacyjnym nie tylko dla zespołów fabrycznych, ale również dla kierowców. Rajd Safari nie okazał się niestety zbyt szczęśliwy dla tego egzemplarza, ale podobna historia była również z polską załogą, z Sobiesławem Zasadą, który jechał na fabrycznym Porsche dziewięćset jedenaście, kiedy te samochody po prostu nie wytrzymywały morderczego tempa, piasku, kurzu i w tej Alpinie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku podczas rajdu Safari zatarł się silnik. Dokładnie tak samo było z Porsche dziewięćset jedenaście. Zresztą historia tych dwóch samochodów jest, słuchajcie, dosyć podobna tak naprawdę. O tym zaraz Wam opowiem, ale najpierw przyjrzyjmy się szczegółom, bo zobaczcie, piękne, naprawdę zjawiskowe. Pamiętacie te oryginalne zdjęcia polskiego Porsche, gdzie również była w latach siedemdziesiątych wykorzystywana czarna taśma na chromach, na lampach, na paru jeszcze innych elementach. Dokładnie ta sama technika jest przy tej Alpinie.
która jest odtworzona w barwach tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, czyli zwycięstwa rajdu Maroko. To absolutna perła w koronie, żeby ten samochód znajdował się w Polsce, czyli samochód z tak piękną, tak cudowną historią, który dziś jest częścią kolekcji katowickiej La Squadra. Jest niesamowity, bo jest odtworzony i dopracowany do perfekcji. Zobaczcie, jak są otwierane szyby. Nie przypomina Wam to czegoś? Dokładnie w ten sam sposób jak u nas, czyli w tych wersjach super lekkich. Te szyby są bardzo lekkie. Zwróćcie uwagę na fotele. To są dokładnie takie fotele, jakie zostały zamontowane, jakie były w naszym Porszaku, czyli to są Sile trzy tysiące, które są specjalnie wyprofilowane, jeszcze oczywiście bez zagłówków. Tu są autentyczne pasy, totalne zazdro. Chciałbym mieć takie autentyczne pasy, które są pasami z tej epoki w polskim Porsche. Zobaczcie też całe wyposażenie wnętrza, Halda, C B Radio, które było na wyposażeniu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, te wszystkie e, kontrolki. No i najważniejsze, zaraz przejdziemy do e, silnika. Jestem zafascynowany tymi kołami skręcanymi Goti. Zobaczcie, że to one, jakiej one są szerokości. Jestem zafascynowany tymi felgami. No, zobaczcie, na trzy śruby. To są trzynastki, które mają szerokość opony, to dwieście czterdzieści pięć. E, felgi skręcane Goti, które dedykowane były do Alpine A sto dziesięć, szczególnie tej grupy czwartej, czyli tej na dodatkowych e, poszerzeniach. No i największym fenomenem jest to, że oczywiście silnik znajduje się z tyłu, jak w każdym porządnym samochodzie tamtego okresu oczywiście. I to jest silnik, który jest zamocowany również za osią z tyłu, czyli tak nie do końca logicznie jak powinno być, ale za wyważenie tego samochodu również odpowiada zbiornik paliwa, który jest z przodu, więc zawsze lepiej jeździć z większym zbiornikiem, a szczególnie do rajdu Maroka i Safari ten zbiornik był znacznie większy. A zobaczcie, to jest jednostka, która jest em, tysiąc osiemset cztery cylinderki, jeden osiem na sportowym układzie wydechowym, na Weberach czterdziestkach piątkach, czyli bardzo dużych, jak na tysiąc osiemset pojemności. Ach, piękne. W ogóle zjawiskowe auto. I teraz powiem Wam więcej. Ja sam nie mogę się doczekać i sam do końca nie mogę w to uwierzyć, ale udało mi się namówić właścicieli La Squadry na to, aby się nią przejechać. A to nie było łatwe zadanie. Chcecie zobaczyć, jak jeździ jedna z największych rajdowych legend świata? Właściwie to ta legenda, która naprawdę wygrywała. Ja się nie mogę doczekać.
Chodź, Elfiku. No dobra, wyzwanie, żeby tutaj teraz wejść do środka. Okej. Praktyka wchodzenia w sile jest dosyć już duża, więc nie powinno być problemu. Zawsze słyszałem legendy i historie o tym, że te samochody są strasznie małe i kompaktowe, ale powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczony, bo wydawało mi się, że będzie bardziej ciasno. Chociaż bo w momencie, kiedy siedzi pewnie pilot z prawej strony, jest już znacznie mniej miejsca. Pedały są przesunięte maksymalnie na prawą stronę, więc siedzi się tak bardzo krzywo. To jest taka charakterystyka chociażby włoskich samochodów lat siedemdziesiątych, tych supercarów lat siedemdziesiątych. Nawet w te starości pedały są przesunięte bardziej na prawą stronę. To co, próbujemy odpalić? Pro-, hebel prądowy chyba jest włączony. Jest, bo jest zapłon. Potężna kontrolka ciśnienia oleju. <laughs> Wow! Przełącznik świateł i podświetlenie stoperów, podobnie jak w polskim Porsche. E, zarówno halda nieco mniejsza, czyli na, z pojedynczym wyświetlaczem. E, do tego pełno oprzyrządowań, coś czego my na przykład nie mamy, a będziemy musieli zamontować, czyli oryginalna i to też bardzo ładna, piękna, epokowa lampka e, dla pilota. To co, spróbujemy zapinać pasy i jedziemy. Patrzcie na ten obrotomierz. Ale magia. Dobra. Wbijamy jedynkę. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób jest zabezpieczona skrzynia biegów, żeby nie włączyć przez przypadek wstecznego. Jest oddzielna, potężna, prosta zapadka. Dla mnie jakby przeżycie wyjechania tym samochodem jest gigantyczne. A szczególnie kiedy dostajesz do dyspozycji od razu najbardziej topową ze wszystkich Alpin, jaka tylko istnieje. Czyli grupę czwartą, która wygrała Rajd Maroka. Zobaczcie, jakie samochody są wszystkie wielkie. Nierówno chodzi na gaźnikach jeszcze, bo jeszcze jest zimna. Zobaczcie, że temperatura jest jeszcze w granicach sześćdziesięciu stopni, więc chcę nią przejechać kawałek, żeby ona nabrała temperatury nie tylko płynu chłodniczego, ale również oleju. Swoją drogą ta temperatura i grzanie jej się na e, takich rajdach jak Safari, czy takich rajdach jak Maroko, to był jeden z poważniejszych problemów Alpin tamtego okresu. E, Tym bardziej, że te temperatury dochodziły Nie, dochodziły nierzadko do około stu trzydziestu stopni. Dodatkowo e, oczywiście wentylatory, które są w dodatkowych przełącznikach do chłodzenia silnika, który jest zabudowany, który jest zabudowany z tyłu, więc to troszkę inaczej działa. Gdzie ja wyjechałem? Na autostradę. Aha, okej. Dobrze, przynajmniej się rozgrzeję. W malutkich lusterkach nie widać prawie nic. Te pedały są tak blisko siebie, że dodając gazu zaczepiasz jednocześnie pedał hamulca. Niesamowite jest to, jaka jest pozycja za kierownicą, bo tak naprawdę niewiele widać w tym samochodzie, słuchajcie. Ta szybka jest bardzo położona. Tu jest jeszcze ta blenda, która jest e, przyklejona do szyby, więc ta widoczność jest niesamowicie ograniczona. Ty ledwo dotykasz głową, prawie dotykasz głową do sufitu, jeszcze szczególnie jakbyś miał kask, to, to, to ta pozycja jest bardzo, bardzo, bardzo taka dziwaczna, chociaż nie wszyscy w tamtym okresie używali e, kasków. Jak ja kocham charakterystykę gaźnikowego silnika, to jest coś absolutnie niezwykłego. Dlaczego? Bo gaźniki, kiedy się otwierają, one po prostu leją to paliwa do tego cylindra i on chodzi za nogą. Czuć przede wszystkim niezwykle lekką masę. Pokazywałem wam przy nowej Alpinie, że to jest tysiąc sto kilo. Oczywiście w tym egzemplarzu jest to znacznie mniej, bo to jest około osiemset kilogramów. Jego moc przy tym silniku, który jest tu, to jest silnik jeden osiem W dwa litry, no bo jakby trzeba byłoby rozebrać, żeby zobaczyć, co jest, co jest w środku. Ten jest delikatnie wzmocniony. To e, moc rzędu stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Wyobraźcie sobie, sześćset kilo, osiemset kilo, sto osiemdziesiąt koni mechanicznych, to naprawdę dobrze jedzie. I to czuć na hamowaniu, na skręcaniu kierownicą, jak to działa. Trzeba mieć naprawdę bardzo wąskie buty, żeby dodać tutaj gazu do końca. A ona dopiero zaczyna żyć jakby przy wyższych obrotach. To jest taka stara szkoła, cudowna szkoła przygotowywania tych silników do motorsportu, czyli ten dół jest taki i on dopiero dostaje górą. Zresztą zaraz wyjedziemy na trasę szybkiego ruchu, więc będzie można ją delikatnie przeciągnąć. <laughs> Widzicie? Ona dopiero żyje od czterech tysięcy obrotów.
Trochę jak w naszej B M W rajdowym, totalowym, w oklejeniu totala, dokładnie. Czyli ona idzie taką totalną górą. Ale niesamowicie. Ale frajda. Słuchajcie, dla takich chwil warto zajmować się motoryzacją, kiedy wchodzisz do takiej legendy i możesz sam odkryć to, że przy dodaniu gazu te przepustnice wlewają ci to paliwo do cylindra i te cztery cylindry dają ci tyle frajdy, kiedy rzadko dwanaście cylindrów ci tyle da. Ja! Zresztą on jest niesamowicie dobrze zrekonstruowany, niesamowicie dobrze zrobiony. Każdy detal, każdy szczegół jest tu idealnie odtworzony.